To jest kolejna część budowania naszego domku. No bo na YouTubie można, znaczy ja mogę tylko 15 minut, nie wiem czemu. Ej, patrz, jest woda. Basen, basen! Basen w Minecrafcie?
O Jezus, jak to ma czerwone, a chyba radzi. No, to zajebistą, za wysoko.
Nie, nie jesteś idiotą. Nie jesteś idiotą. Ja jestem idiotą.
No, ale masz takie blade trochę jak ja.
Czyli?
To jak też tak, on od razu ma czerwone. No, zobacz. Taka różnica, nie? Zobacz u mnie, a u niego.
A, to musisz zrobić jak crafting table, tylko że z pieni. Please break my heart. Czekaj. Ja to już zrobię. Czekaj, tylko tak na szybko zrobię skrzynki. Ej, tutaj robimy skrzynki? Czy
No i dzięki temu ja sobie ochotę do lasu, to opłacę
mam zrobić skrzynki? No bo z tego, nie możesz z tego, tylko musisz bloki, bo wtedy tak to działa. Ej, ja wiem, jak to zrobić, ja wiem, jak to zrobić. Ej, postaw tutaj piecy, postaw tutaj piecyki. Daj mi piec. Znikły, super. <laughs> Od razu znikły. Coś takie... Nie wiem. Co?
Jak coś przerobić? Jak nie robić? Jak masz przerobić, jak ona nie przerobi?
Nie, bo jest 2 minuty dopiero. Ej, dobra, to ja idę po... Ja wiem, jak zrobić ten domek. Wiesz, jaki mam pomysł? Ja mam najlepszy pomysł na świecie.
Nie, ja tutaj zrobimy. Ile mam? Nie, ja wiem, co zrobić. Ja mam najlepszy... Ja mam najlepszy pomysł na świecie. A masz szyby, czy masz piasek? A, dobra. To przepalię, tylko że deskami. O, tu jest węgiel. Ale dwa.
A, cztery, no. No, no, no.
Ja mam taki dobry pomysł.
Tak, o,
Aha.
ja już miałam, ja wtedy byłam
Najgorzej. Bez przedmiotami. Bedrock! I'm gonna break this bedrock. Kopiemy bedrocka. No, na odcinku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja 6 godzin masz
Nie, ale się przepala. Ja są trzy. Czekaj. No. Właśnie, musimy też farmę zrobić.
za godzinę. Oni z tej godziny zabierają
Czekaj, bo muszę zrobić patyki.
w każdej kolejnej godzinie.
Ogólnie to jest taki, widzowie, to jest taki mały survival. Taki, znaczy to jest survival. Ale niektóre rzeczy jakby wzięliśmy z takimi małymi cheatami, czyli X-ray. Jak Kławku to oglądasz, to proszę nas nie zbanować. Klikam F1, żeby nie było widać. Znaczy nie widać twój nick. Dobra, to ja nie pokazuję twojego nicku. Skype. <laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście to jest 0 miliardów, to jest tyle procent.
A to jest strata, to 5 dni, czy ile.
Ale nie tutaj, będziemy robić pokoje. Będziemy robić pokoje, a nie taki kwad... A co? Nie tu! Tutaj farma, no super. No właśnie o to chcę zrobić.
No. Dobra. Ej, może tutaj zrobimy całe tutaj wszystko z okna. Patrz. To rozwalimy. Damy z jakiegoś bloku, a tutaj damy takie całe, całe okno. Co ty na to? Tu, to. No to rozwalimy. I wtedy zrobimy tutaj takie całe okno. Co z tego, że to będzie... No. Ale nie, takie, wiesz, o co mi chodzi, że całą ścianę rozwalamy. No. Ale kolorowej szyby. Kolorowej, żeby było, wiesz, takie... Albo tutaj zrobimy farmę. Patrz, tutaj zrobimy farmę, ale całe obudowane z szyby. Musimy ogarnąć łóżko. Pochodnie to akurat mam. Mogę go włączyć teraz, ale mam wyłączone. Bo ja ogólnie mam najlepszego, ja mam najlepszy prawie. Jak zobaczysz mój odcinek, nie wiem, byle jaki, to zobaczysz, jakiego mam fajnego tekstura. A, dobra. Czekaj, bo mi się zaraz pewnie Minecraft nie odpowiada. Jezus Maria! Nie, ten tekstur pack jest jakiś głupi. Patrz, bo ja zamiast mam szkło, to... Ej, patrz, bo ja szkło mam takie, że mam zabudowanie z kobla. No. Wiem, o co ci chodzi. Ja mam pomysł! Musimy na początku ogarnąć węgiel. Więc robimy kopalnię. Ja mam mega pomysł. Ja też mam.
Ja mam dobre... Me have good idea. Wiesz jak co? Że to całe zabudujemy szkłem i tutaj zrobimy farmę. Ale nie z tego. Czekaj, tylko włączę tego tekstur packa, bo on jest taki głupi. Fajny jest, ale szkło jest głupie. Nie, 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 lepiej takie coś.
Patrz na jego ręce.
No i tak lepiej wygląda szkło. O 1000 nieskończoności biliardów, tysięcy nieskończoności i biliardów. Please break my heart because I am the best in the world and my world and my warden friend. Takie coś zrobiliśmy w 10 minut. Nawet dobrze się wydaje. Czekaj, to tutaj muszę... Tylko wodę musimy ogarnąć. Ale z dwóch stron. A ja mam taki... O Jezus, ale ja mam dobry pomysł. Nie, dobra. Nie. To jest przepiękny pomysł mam. Chyba widzowie teraz chcą, wiedzą. Niektórzy wiedzą, a niektórzy nie. Ale... <laughs> Patrz, żeby łatwiej się chodziło, to będziemy chodzić po półpłytkach. Żeby... Gdzie? Masz. Ja chcę... Czekaj, tu.
Ale tylko jeszcze tutaj trzeba zrobić. Z tej strony. Nie. Ej, musimy jeszcze, ale nie z jednej. Z jednej to... Czekaj, muszę zważyć. To ty to Masz? Ja też mam. Ja mam 7. To ja idę tylko... To ja idę po szkło. Znaczy po ten. O właśnie, ja muszę zrobić wiaderko po wodę. I musimy zrobić takie małe, nieskończone źródełko. Dobra, to ja ogarnę wodę. Ja ogarnę wodę, a ty ogarniesz ten piasek. Węgiel to ja muszę zrobić kopalnię. Czekaj, co? A, nie rozumiem, ale dobra. Jak to? Przecież w Minecrafcie nie ma ptaków. A. Dobra, to kolejna część.